Jezus mógł spaść z kosmosu, mógł w inny sposób się narodzić, mógł być znaleziony na pustyni jako dziecko. W jakikolwiek sposób mógł Mesjasz przyjść. A jednak Bóg wybrał dziewicę Maryję. Tak dalej, po co mi jest Maryja? Święty Ludwik mówi, to wszystko jest dla małych, biednych i prostych. Dla mnie i dla ciebie. Dzieci Boże i wybrani mają Boga za Ojca i Maryję za matkę. Kto nie ma Maryi za matkę, nie ma Boga za Ojca. Jednak Bóg wybrał dziewicę Maryję. Tą dziewczynkę, ile mogła mieć? 15, mówią, 14, 16 lat. Tą dziewczynkę wybrał, aby przez nią przyszedł Mesjasz. Bóg wysłał ją przez Maryję. I to jest ważne. Bóg dał swojego Syna Maryi, aby świat otrzymał go od niej. Bóg Duch Święty uformował w Maryi Jezusa Chrystusa, ale dopiero